W tym filmie zorganizuję wielki wyścig z LEGO, w którym weźmie udział ponad dwadzieścia różnych postaci w zbudowanych przeze mnie dziwnych, absurdalnych i podejrzanych pojazdach. Przygotuję niebezpieczne przeszkody, które umieszczę na torze i przeprowadzę starcia między zawodnikami w trakcie jazdy. Kto zajmie pierwsze miejsce? Przekonajmy się. W każdym wyścigu musi być coś do wygrania, dlatego przygotowałem dwa piedestały na nagrody. Jedną z nich będzie puchar, a drugą, o wiele cenniejszą, klocek LEGO. Z logiem LEGO. Następnie potrzebni są zawodnicy, którzy wezmą udział w rywalizacji. W poprzednim filmie przygotowałem aż dwudziestu uczestników w zwariowanych pojazdach, takich jak Spider-Man w automobilu zasilanym energią jądrową, w każdej chwili gotowy, by wcisnąć czerwony przycisk. Włodzimierz Biały w tajemniczym wehikule wykonanym z lodówki, wiozący ze sobą zapas pizzy. Dowcipny clown w figlarnym czerwonym autku z nakręcanym napędem, gotowy, by zrobić parę psikusów swoim rywalom. A także klon pięćset pierwszego Legionu w jeżdżącej kanapce, mokry ziomek w wannie na kółkach, mag ognia w mobilnej wieży, lunatyk na magicznym łóżku, twój stary kierujący beczkobolidem oraz wiele innych postaci i pojazdów, które budowałem w moim poprzednim filmie. Jeśli jeszcze go nie obejrzałeś, polecam to zrobić przed dalszym oglądaniem tego materiału. Serio, będzie tu dużo nawiązań do poprzedniego filmu. Tak prezentuje się tablica zawodników. Jak widać, jest tu jeszcze parę nieodkrytych postaci. Na ostatnią chwilę do wielkiego wyścigu dołączył światowej klasy rajdowiec, znany również ze swojego zamiłowania do hot dogów, czyli oczywiście Kobert Rubica. Jest to w stu procentach oryginalna postać, wszelka zbieżność imion i nazwisk jest zupełnie przypadkowa. Jako że jest on profesjonalistą, jako pojazd dla niego postanowiłem odwzorować prawdziwą wyścigówkę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. O kurcze widzowie, tak się kończy budowanie bez instrukcji. Ale prawdziwy zawodowiec nawet z multiplą może zdziałać cuda. Kobert Rubica jest gotowy do startu. Wieść o wielkim wyścigu dotarła aż do odległej galaktyki, skąd przybył sam Łukasz Podniebny Spacerowicz. Nie wiedział jednak, że pojazdy z zestawów są surowo zabronione, dlatego wzorując się na jego śmigaczu stworzyłem własny wehikuł. To solidny terenowy śmigacz w surowych odcieniach szarości. Posiada dwa potężne silniki odrzutowe, pojemną pakę oraz wygodny fotel ze skórzanym obiciem. Gdyby ktoś pytał, ma koła. O, tutaj. Łukasz Podniebny Spacerowicz grzeje już silnik i czeka na rozpoczęcie wyścigu. Słychać już kolejnego nadjeżdżającego zawodnika. To papież w luksusowym papamobilu. Nieliczni wiedzą, że głowa kościoła lubi po godzinach przygrzać w rurę. Jego pojazd to innowacyjny projekt o odważnych kształtach. Posiada złote zdobienia i designerską figurkę na masce. Wyposażony jest w niską szybę zmniejszającą opór powietrza, napęd na cztery koła oraz wygodny i stabilny fotel kierowcy. Posiada najnowszej generacji.
Dość.
Papież już czeka na sygnał do startu. Na tablicy została jeszcze jedna postać. Jak w prawdziwym zwariowanym wyścigu potrzebne są...
Nikczemne typki.
Przygotowałem figurkę nekromanty oraz jego wiernego, dobrze opłacanego sługusa. Podobno powstał w wyniku nie do końca udanego eksperymentu, ale przynajmniej jest lojalny.
Panie... Auto nekromanty musi oddawać jego ciemny charakter. Przygotowałem odpowiednią podstawę i zacząłem składanie frontu konstrukcji. Z przodu dodałem krótki łańcuch, a u góry użyłem elementów sztabek. Na bokach wcisnąłem po trzy rączki i powczepiałem w nie świece, tworząc w ten sposób rury wydechowe. Następnie z czerwonych klocków ułożyłem siedzisko dla kierowcy i dodałem kierownicę zrobioną z kości. Z tyłu ułożyłem kształt przypominający nagrobek oraz przygotowałem takie segmenty, które posłużą za drzwi i przymocowałem je do poręczy na dole. Po ich zamknięciu powstanie bardzo przytulna kabina kierowcy. Nekromanta może już wygodnie zasiąść za kierownicą, ale potrzebne jest jeszcze miejsce dla sługusa. Z paru gnatów i białych elementów zrobiłem kościaną klatkę, którą umieściłem na tyłach pojazdu. To naprawdę zaawansowana technika, pochodzi z co najmniej czwartego tomu poradnika młodego nekromanty. Aby klatka była stabilna, dodałem jeszcze łańcuchy i wsadziłem sługusa do środka. Teraz nikczemne typki są gotowe, by wystartować w wielkim wyścigu i pokazać parę nieczystych zagrań. Wszyscy zawodnicy są już gotowi, jednak przydadzą się też komentatorzy, którzy podgrzeją emocje w czasie jazdy. Do czarnych drewnianych drzwi dodałem nóżki, tworząc stół i umieściłem na nim trzy mikrofony oraz parę notatek. Przystawiłem jeszcze trzy krzesła i stanowisko komentatorów gotowe. A zostaną nimi lokalny mieszkaniec. Dla nas to może wielki wyścig, ale dla niego to kolejny zwykły dzień w Ohio. Steve, czyli osoba, która nie rozumie nawet koncepcji koła, oraz ciekawostkowy ziomek.
Em, a czy wiedziałeś, że Lego jest największym producentem opon?
Zamknij ryj, brzydki gnoju!
Skoro to już załatwione, nie pozostało nic innego jak zbudować linię startu. I gotowe. To już ostatnie minuty przed rozpoczęciem wyścigu. Wszyscy zawodnicy zapoznają się z trasą, jednak nie ma wśród nich sługusa nekromanty. Okazuje się, że nikczemne typki jeszcze przed startem postanowiły zagrać nieczysto. Sługus zdążył niepostrzeżenie nadpiłować statuetkę w papamobilu oraz wrzucić parę kości przez okienko lodowego wozu. Najwyraźniej przydadzą się później. Zawodnicy wrócili do swoich pojazdów i po chwili już wszyscy czekali na pozycjach startowych. Silniki odpalone, komentatorzy gotowi, nawet znalazło się paru widzów. Wszyscy czekają na rozpoczęcie wyścigu. Sędzia lada moment da sygnał. I ruszyli! Nekromanta od razu wysunął się na prowadzenie, klaun depcze mu po piętach, brązowa żaba nieźle sobie radzi. Stawkę zamyka randomowy Jedi i książę natury. Gdy kurz opadł, okazało się, że gracz Terrarii nie ruszył się z miejsca. To było do przewidzenia, w końcu nie ma tutorów. Pierwszy zawodnik oficjalnie odpada z wielkiego wyścigu. Jak to skomentujesz, Steve? Uczestnicy wyścigu zaczęli przeszkadzać sobie nawzajem. Seriotczyk próbuje dopaść mokrego ziomka. Włodzimierz Biały robi interes, a papież dogonił Noego i zaspoilerował mu zakończenie Księgi Rodzaju. Zdaje się, że nekromanta również coś kombinuje. Za pomocą magii przejął kontrolę nad kostkiem. No tak, w końcu to szkielet. Motocykl nagle skręcił i wjechał wprost w parkę Noego, który nie zdołał utrzymać steru. Kolejna dwójka żegna się z wyścigiem. Ale to nie koniec problemów. Zwierzęta z arki zaczęły wybiegać na tor. Oj, trzeba będzie uważać. Jedno muśnięcie i afera na Twitterze gotowa. Zawodnicy sprawnie wymijają faunę, ale wygląda na to, że podniebny spacerowicz sprawdza coś na telefonie.
Łukasz właśnie potrącił psa. Niestety ze względów wizerunkowych nie możemy dopuścić, by taka osoba kontynuowała wyścig. Zawodnik z odległej galaktyki zostaje zdyskwalifikowany. Gdy tylko pojawiła się policja, Włodzimierz Biały natychmiast zjechał z toru i się ulotnił. Najwyraźniej miał coś do ukrycia. To oznacza dwóch zawodników mniej. Wyścig trwa dalej. Brązowa żaba dobrze sobie radziła, ale teraz ma problem. Papier toaletowy w jej kołach całkowicie się rozwinął i nie może jechać dalej. To by oznaczało, że... Zaraz! Okazuje się, że mokry ziomek wyciąga do niej pomocną dłoń. Żaba może kontynuować wyścig. Wygląda na to, że właśnie zawiązał się łazienkowy sojusz. Na torze dzieje się tyle rzeczy, że coraz więcej osób zaczyna interesować się wyścigiem. Niestety widzowie na tyłach mają problemy z widocznością. Aby temu zaradzić, szybko wzniosłem piętrowe trybuny. Dodałem tu wygodne siedziska oraz barierki bezpieczeństwa. Teraz widzowie będą mieć doskonały widok na zawodników. Do tego zatrudniłem dwóch kameramenów, aby można było transmitować wyścig w telewizji.
Kiedyś tak nie było.
Nagły wzrost popularności wydarzenia sprawił, że pojawili się sponsorzy, więc zbudowałem też banery reklamowe. Masz, czytaj ogłoszenie.
<clears throat> Sponsorem wyścigu jest kanał Poskładany, który koniecznie musisz zasubskrybować, ponieważ w sumie nie ma powodu, po prostu fajnie mieć dużo subów.
Co? Tymczasem nekromanta próbuje wyeliminować kolejnych rywali. Właśnie wyrzucił na tor pułapki z kościanymi kolcami. Większość zawodników zdążyła zareagować i zwinnie je ominąć, jednak dyniogłowy jechał zbyt szybko i wpadł wprost na nie. To oznacza koniec wyścigu dla warzywnego rajdowca. Czas by nieco urozmaicić trasę. Szybko zbudowałem kamienny most, pod którym będzie płynęła rwąca rzeka. Ta struktura może trochę namieszać. Pierwsi zawodnicy przejeżdżają przez most bez problemu, jednak klaun postanowił wykorzystać okazję i zostawił za sobą nakręcaną bombę. Z wybuchu ostał się tylko niewielki fragment mostu. Większe pojazdy mogły swobodnie przejechać przez rzekę, a reszta zawodników zaczęła wykorzystywać pozostałości jako wyskocznie. Jednak w końcu i ta część uległa zniszczeniu. Randomowy Jedi już pogodził się z porażką, ale nagle usłyszał głos pochodzący ze swojego wnętrza.
Użyj mocy!
Czy może raczej z widowni.
Mocy użyj, użyj mocy!
W ostatniej chwili udało mu się unieść pozostałości mostu i przeskoczył na drugą stronę. Jednak reprezentanci Leśnej Monarchii, którzy jechali na końcu, wpadli prosto do rzeki i popłynęli z nurtem. W grze zostało siedemnastu uczestników. Zawodnicy znów próbują niestandardowych zagrań. Klon w kanapce zrównał się z lunatykiem i próbuje obudzić go przy pomocy głośnej muzyki.
Kici, kici, tu kocica.
Zdaje się, że to nie wystarczyło, a więc potrzebne są mocniejsze głośniki. Chłop ma naprawdę mocny sen. Pora na ostateczną broń. Tym razem się udało. Gdy tylko lunatyk się obudził, łóżko stanęło w miejscu. To dla niego koniec wyścigu. Klaun chyba stracił cierpliwość, bo właśnie wyciągnął spluwę. To chyba atrapa, prawda? To nie atrapa. Kierowca wanny znalazł się pod ostrzałem. Aby się uchronić, wyciągnął przepychacz do kibla i rzucił w stronę przejeżdżającego Koberta Rubicy, dzięki czemu łazienkowy sojusz został uratowany.
Robert Kubica, Driver błyskawica.
Gollumowi udało się wysunąć na prowadzenie i postanowił użyć swojej tajnej broni. Zebrał się w sobie i opróżnił swoją ładownię, zasypując tor śliskimi rybkami. Większość zawodników zdołała utrzymać swoje pojazdy, ale nie wszyscy mieli tyle szczęścia. W trakcie całego zamieszania gdzieś zniknął również mister Brick. To oznacza, że odpada dwóch kolejnych zawodników. W niektórych pojazdach kończy się paliwo, dlatego przygotowałem małą stację benzynową, aby uczestnicy wyścigu mogli napełnić bak. Gdy zawodnicy uzupełniali paliwo, twój stary również zatrzymał się, by zatankować, ale w nieco inny sposób. Niestety, gdy spróbował ruszyć dalej, okazało się, że wypił całe swoje piwne paliwo. Chytry dwa razy traci. Rozszalały klaun, mijając stację, znów zaczął strzelać na oślep. O nie, tylko nie w instrybutor! Całe szczęście Kobertrubica opuścił pojazd, by kupić hot dogi, ale to dla niego koniec wyścigu. Zawodnicy opuszczają stację, tymczasem na torze toczy się pojedynek między magami. Są oni na podobnym poziomie umiejętności, ale mag ognia ma high ground. Nekromancie udało się uniknąć kilku pocisków i zbliżyć na tyle, by jego sługus przeskoczył na pojazd przeciwnika. Minion szybko wdrapał się po drabinie i zaatakował nic nie spodziewającego się maga. Po epickim pojedynku na szczycie wieży obaj spadli w przepaść. Przygoda maga ognia została zakończona. Byłeś dobrym sługusem, sługusie. Twoje poświęcenie zostanie zapamiętane. Czas, by dodać kolejną przeszkodę na trasie. Szybko zbudowałem szlaban, który skutecznie zatrzyma zawodników. Gdy dotarli do niego pierwsi uczestnicy wyścigu, dowiedzieli się, żeby przejechać dalej, muszą wykonać specjalne zadanie. Czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że to, jakim jesteśmy ludźmi, zależy od nas samych? Napisz rozprawkę, w której przedstawisz swoje stanowisko. W uzasadnieniu odwołaj się do lektury obowiązkowej oraz innego utworu literackiego. Co? Test z języka polskiego na wyścigu? To tak jakby pisać maturę z W F u. Mimo to zawodnicy usiedli w ławkach i napisali test, po czym większość z nich ruszyła dalej. Jedynie Fryderyk Krzemień miał pewne trudności i nie udało mu się wykonać zadania. Podobno brakowało mu podstawowej umiejętności potrzebnej do napisania testu. Na torze zostało już tylko dziesięciu zawodników. Napięcie jest coraz większe, ale papież niespodziewanie zjeżdża z toru. Wygląda na to, że zatrzymuje się na pit stop. Widać, że dobrze przygotował się do wyścigu. Księża właśnie wnoszą wazę z wodą święconą i zaczynają tankować papamobil. To z pewnością da mu niezłego kopa. Tymczasem furgonetka z lodami wysuwa się na prowadzenie, ale klaun już siedzi jej na ogonie.
Szybciej z tą lodziarnią!
Trzeba się go jakoś pozbyć, dlatego usunąłem rożka z dachu i zastąpiłem go lodowym działkiem. Teraz sprzedawczyni może ustawić furgonetkę na autopilota i zająć się strzelaniem. I tak klaun zostaje wyeliminowany z wyścigu. Po tej sytuacji nekromanta dostrzegł w lodowym wozie nowe zagrożenie i aktywował swoją pułapkę. Z kości leżących na tyłach stworzył szkieleta, który następnie przejął sterowanie nad pojazdem i wjechał prosto w skały. Sprzedawczyni traci szansę na wygraną i prawdopodobnie robotę.
Zawodnicy zbliżają się już do końca trasy, a meta nawet nie jest gotowa, dlatego szybko ułożyłem czarno-biały wzór i skonstruowałem nad nim ozdobny łuk ze zwycięskimi gwiazdkami. Do tego złożyłem też eleganckie podium, na którym zostaną udekorowani zdobywcy trzech pierwszych miejsc. Meta gotowa, a widzowie z oddali widzą już zbliżających się zawodników. Na przodzie Nekromanta, dalej Gollum, Spider-Man i klon z pięćset pierwszego, za nimi randomowy Jedi oraz mokry ziomek i żaba, a na samym końcu papież, który właśnie skończył tankować. Ciężko będzie mu nadrobić ten dystans, ale zaraz, papież podnosi bagażnik, w którym ukryty był święty dopalacz. Czas by dać papamobilowi miodu. Papież niespodziewanie wyprzedził wszystkich zawodników, jednak przy takiej prędkości nadpiłowana statuetka zaczęła się chybotać i nagle odpadła, nokautując kierowcę. Plan nekromanty znów zadziałał perfekcyjnie. Gdy zawodnicy pędzili w stronę mety, Spider-Man jadący w bombie atomowej zrozumiał, że z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Uświadomił sobie, że jeśli nekromanta zostanie w wyścigu, żaden z pozostałych zawodników nie dojedzie na metę, a jest tylko jeden sposób, żeby go pokonać. Spider-Man w nagłym zrywie przyspieszył i skierował się prosto na automaga, w ostatnim momencie wciskając czerwony guzik. W ten sposób z grona uczestników znika kolejna dwójka. Chociaż chciał wygrać, poświęcił się, by dać szansę innym. Dziękujemy ci, Spider-Manie. Przed pozostałymi zawodnikami już ostatnia prosta i za moment przekonamy się, kto zwycięży wielki wyścig. Ale zanim to nastąpi, dowiedzmy się, kto wygrał Discordowy konkurs na najlepszy pojazd. Do drugiego etapu dostało się osiem widocznych prac, a wasze głosowanie rozstrzygnęło, że trzecie miejsce zajął Mar, który zbudował sushi pojazd kierowany przez Sushi Mastera. Drugie miejsce przypadło Wawrentowi i jego wielkiej gumowej kaczce, a zdobywcą pierwszego miejsca został Brick Kuba, autor pizzowego pojazdu z napędem keczupowym. Gratuluję zwycięzcom, vouchery od Morelenet lecą do was, a my wracamy do wielkiego wyścigu, gdzie Gollum wyprzedza wszystkich oponentów i leci prosto do mety. Nie zauważył jednak, że jeden z klocków za nim nie był zwykłym klockiem. To mister Brick. Cały czas był tuż za nim, a teraz zaatakował Golluma, który stracił panowanie nad pojazdem. Rybkowóz zalicza wywrotkę, tym samym na torze zostaje czterech zawodników. Klon z pięćset pierwszego również postanowił spróbować ofensywy i zaczął strzelać sosem do mokrego gościa. Gdy jeden z pocisków miał niechybnie trafić, w ostatnim momencie brązowa żaba wyskoczyła w powietrze i osłoniła mokrego ziomka. Co za poetyckie poświęcenie. Twoje zasługi będą ci zapamiętane, żabo. Butelka sosu jest pusta, co oznacza, że o wygranej zadecyduje już tylko prędkość. Ale zaraz, co się dzieje? Na widowni jest jakieś poruszenie. Z tłumu nagle, nie patrząc na nic, wyjechała baba na rowerze.
Jedzie baba na rowerze, jedzie w poprzek drogi.
Hamulce aż zapiszczały, a baba jakby nigdy nic ruszyła w stronę mety. Baba na rowerze zostaje oficjalną zwyciężczynią wielkiego wyścigu z Lego.